Siema, dzisiaj straszne historie znowu.
No. Jak chcecie, no to
Znowu, znowu, znowu.
Znowu przez ukreskowane.
Dobra. Zapraszam do subskrybowania i dołączenia na naszą grupę Kurczaki. Dobra, na moją grupę ogólnie. Dobra, oglądamy.
Kiedy miałem około 5 albo 6 lat, doświadczyłem czegoś przerażającego, co trudno wyjaśnić. Wróciłem do domu i chciałem pobawić się moimi zabawkami. Gdy otworzyłem drzwi do mojego pokoju, zdziwiłem się. Moje wszystkie zabawki były porozrzucane. Zdenerwowałem się. Miałem nerwicę natręctw, dlatego się zezłościłem.
W ogóle zauważyłem, że każdy odcinek jest o, że my oceniamy jakieś miny. Każdym strasznym pistoletem.
Zapytałem mamy, dlaczego bawiła się moimi zabawkami, ale odpowiedziała, że ich nie ruszała. Więc już nie drążyłem tematu. Pewnej nocy mój tata nie mógł spać. Widział dziecko wchodzące do łazienki i myślał, że to byłem ja. Nagle krzyknął: „Wracaj do łóżka”. Moja mama pomyślała, że tata zwariował, ponieważ krzyczy po nocach. Kiedy rodzice zajrzeli do mojego pokoju, ja spałem jak zabity. Po tym oboje poszli spać. Następnego ranka moja mama przeżyła coś strasznego. Schodziła na dół po schodach, gdy ktoś nagle ją popchnął. Najdziwniejsze było to, że wtedy była sama w domu. Ja byłem w szkole, a mój tata w pracy. Podniosła pranie, które upuściła na podłogę, i położyła je na moim łóżku. Gdy wychodziła z mojego pokoju, zobaczyła zdjęcie na podłodze. Podniosła je, po czym straciła przytomność. Jak wróciłem do domu, zobaczyłem moją mamę leżącą na podłodze. Przestraszyłem się, ponieważ myślałem, że umarła. Obudziła się po jakimś czasie i powiedziała, że widziała mojego małego kuzyna. Więc zapytałem: „I co z tego?” Wtedy odpowiedziała: „Twój kuzyn nie żyje”. Jak się okazało, mój kuzyn zginął tuż przed moimi narodzinami. Nic się nie wydarzyło od tamtej pory. Ale jestem pewien, że to doświadczenie nie było ostatnim.
Baba Jaga.
Zdarzyło się to, gdy byłem jeszcze dzieckiem. Byłem w piątej klasie i mój przyjaciel, nazwijmy go Ethan, zaprosił mnie do siebie. Mieszkał nad samym oceanem, a jak się przeszło przez znajdujący się obok las, to docierało się do ładnej plaży z trampolinami.
Łatwo Gang niestety nie został wczoraj przez nas przebity.
Kiedy byłem u niego w domu, graliśmy w gry i rozmawialiśmy na typowe dla dzieciaków tematy. Wtedy zdecydowaliśmy się pójść na plażę. Nie było zbyt daleko i obliczyliśmy, że uda nam się wrócić akurat na obiad, więc wyruszyliśmy. Aby urozmaicić podróż, postanowiliśmy pokonać las własnymi ścieżkami. Po kilku minutach spaceru trafiliśmy na wysoki płot. Cholera, krzyknął Ethan. Teraz musimy wracać taki kawał. Nagle kątem oka zauważyłem, że ogrodzenie miało około 8 metrów długości.
Winogrona czerwone 40% taniej, 8,99 za kilogram.
I zaraz po tym się kończyło. Opadła mi szczęka. Za ogrodzeniem był dom. Była to stara chata z oknami zabitymi deskami. Deski odpadały ze ścian, a pod spodem widać było starą izolację. Był szary i miał plamy niebieskiej farby. Ogrodzenie ciągnące się do boku domu nagle się kończyło i ponownie zaczynało dopiero z drugiej strony. Najbardziej dziwiło mnie to, że nie było tam żadnej drogi. Mam na myśli, że aby dostać się na tę polanę, trzeba było okrążyć cały las. Kevin, daj spokój, wrzasnął za mną Ethan. Spójrz na to, odkrzyknąłem. Ethan podszedł do mnie i opadła mu szczęka. Nie było drzwi, tylko podniszczona framuga. I zaglądając przez nią, zauważyliśmy, że po drugiej stronie domu jest wyjście. Również sama framuga bez drzwi, ale co najważniejsze, wystarczyło przejść przez dom, żeby dostać się na plażę. Spojrzałem na Ethana. Powinniśmy tam wchodzić? Zapytałem. Wzruszył ramionami i odpowiedział, nie wiem, dlaczego mielibyśmy tego nie zrobić. W domu było ciemno, mimo światła wpadającego przez drzwi. Powoli szliśmy przez dom, a Ethan wskazał na wyjście. Kiedy dotarliśmy na drugą stronę domu, zerknąłem na schody.
Dobra.
Wtedy szybko złapałem Ethana i wypchnąłem go za drzwi. Co to było? Spytał, gdy tylko wybiegliśmy. Cały się trząsłem. Musiało mi się przewidzieć, pomyślałem. Chodźmy stąd, powiedziałem. Gdy w końcu zbliżyliśmy się do wyjścia, chciałem po raz ostatni spojrzeć na dom.
Oshee_pa.
Zerknąłem na schody i zobaczyłem cienisty zarys osoby. Jedyne, co mogłem zobaczyć, to oczy wpatrujące się we mnie i krzywy uśmiech. Wracaliśmy do domu inną drogą i kiedy dotarliśmy, powiedzieliśmy o wszystkim mamie Ethana. Zaczęła się z nas śmiać i powiedziała, że była tam wiele razy i że nie ma tam żadnego domu. Byliśmy na nią źli, że nam nie wierzy, więc następnego dnia wzięliśmy kamery i wróciliśmy w to miejsce. Kiedy tam dotarliśmy, nie było tego domu. Po prostu zniknął. Została sama polana, całkiem pusta.
Do dziś Ethan i ja wciąż zastanawiamy się, co to było. Czy ten ktoś był tylko bezdomnym, czy może był czymś znacznie gorszym? Zasugerowałem Ethanowi teorię, która do dziś mnie przeraża. Czytałem trochę o mitologii słowiańskiej i jedna strona szczególnie zwróciła moją uwagę. Była to historia o wiedźmie imieniem Baba Jaga, która mieszkała w chatce na kurzej stopie. Wiedźma zjadała niegrzeczne dzieci, a rodzice przywoływali ją do straszenia dzieci.
Tak.
Czy wtedy widzieliśmy właśnie Babę Jagę? Myślę, że już nigdy się tego nie dowiem.
Nie wiadomo.
To wydarzyło się, kiedy miałem 17 lat.
O, i ja będę musiał lecieć.
O, no teraz dobra, to kończymy na.